W tym zadaniu należy policzyć długość równoleżnika oznaczonego małą literką R. Znamy kąt alfa, to jest 30 stopni. Zauważmy, że duże R i małe r to są dwie proste równoległe przecięte tą prostą. To oznacza, że ten kąt znajdziemy również w tym miejscu. Tutaj też będziemy mieli kąt o mierze 30 stopni. Ponadto ten odcinek to jest promień kuli. To jest promień kuli, czyli duże R. Więc skorzystajmy tutaj z funkcji trygonometrycznych i zapiszmy definicję funkcji cosinus. Cosinus 30 stopni to jest stosunek przyprostokątnej leżącej przy tym kącie do długości przeciwprostokątnej. Cosinus 30 stopni to pierwiastek z 3 drugich. Małe r mamy policzyć, duże R jest znane, to promień ziemski. No i teraz mnożymy po przekątnych i otrzymujemy R równe 6300 pierwiastek z 3 drugich. Pomnóżmy obustronnie to równanie przez 2. Wówczas otrzymamy 2r równe 6300 pierwiastek kwadratowy z 3 drugich. I teraz długość tego równoleżnika to długość okręgu o promieniu r, o promieniu małe r. No, a długość okręgu liczymy w ten sposób 2πr, czyli to jest 6300 pierwiastek z 3 pi. W przybliżeniu to jest 34 281 km i jeszcze tą liczbę będziemy przybliżali z dokładnością do 100 km i wówczas otrzymujemy taki wynik. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!